Witamy w kolejnym programie wyborczym TuŁódź.pl. Witam naszego gościa, pan Włodzimierz Tomaszewski.
Witam serdecznie.
Jest pan kandydatem do parlamentu. Proszę powiedzieć, tak jak każdy z naszych gości odpowiada na to samo pytanie pierwsze, co pana zmotywowało do tego, żeby startować do parlamentu i z czym do tego parlamentu chciałby pan wejść?
Przede wszystkim Łódź, potrzeby Łodzi. Otóż władze lokalne nie wywiązują się ze swoich zadań tak, jak powinny. Łódź we wszystkich rankingach, także wskaźnikach jest na szarym końcu. Nie wykorzystujemy swoich szans. Jeżeli władza lokalna tego nie robi, to uważam, że trzeba próbować to z pozycji rządowej, czyli oferować takie przedsięwzięcia ze strony rządu, czyli władzy centralnej, żeby Łódź mogła przynajmniej z tych rozpoczętych jeszcze przeze mnie przedsięwzięć inwestycyjnych, jak nowe Centrum Łodzi, które dzisiaj jest puste. Chcę, żeby tam weszło życie, a żeby weszło życie, to nie tylko trzeba dokończyć infrastrukturę tą związaną z komunikacją, z dworcem podziemnym, ale wszystkim także z tunelem, linią średnicową, ale również te na zewnątrz obiekty muszą żyć. Trzeba przywrócić tę atrakcję w postaci Centrum Festiwalowo-Kongresowego. Ja to nazywam taką łódzką wieżą Eiffla, która może zaistnieć i przyciągnąć tysiące do Łodzi.
Coś w rodzaju wizytówki, tak?
To jest wizytówka, ale jednocześnie także opowiada o Łodzi, bo to jest projekt poświęcony naszej szczególnej łódzkiej specjalizacji, tym, co jest charakterystyczne dla Łodzi, czym się możemy wyróżnić. W świecie sztuką obrazu filmowego. I to jest temu poświęcone, ale również sztuką współczesną, całą tą tradycją awangardy, która tutaj w Łodzi jeszcze przed wojną się rozwijała. Mamy tą wspaniałą kolekcję. To są elementy, którymi możemy przyciągać do Łodzi i także wspaniałą architekturą. I zarówno tą pofabryczną, jak i tą, która jest taką charakterystyczną, nowoczesną. Wielcy twórcy chcą w Łodzi się angażować, wielki kapitał chce się angażować. Trzeba stworzyć te możliwości. Jeżeli zostaną ostatnie działki sprzedane tam w nowym centrum tylko na betonowe klocki, no to tego nie będzie. Mamy na to wielką szansę. Po to był robiony dworzec, żeby tutaj tłumy przyjeżdżały, mogły wyjść na zewnątrz, oglądać, uczestniczyć w tym życiu kulturalnym. Jeżeli się zdecydują, to zainwestują, zamieszkają, a ci, którzy turyści będą chcieli pojechać dalej, będą wygodnie mogli przejechać tunelem średnicowym, który powinien mieć trzy stacje co najmniej i to jest moim zamiarem, bo tak to planowałem jeszcze na początku projektowania nowego Centrum Łodzi.
W takim razie Łódź na pierwszym miejscu, ale spójrzmy też troszkę szerzej w skali kraju. Też zadajemy takie pytanie wszystkim naszym kandydatom, naszym gościom.
Jakie przedsięwzięcia obecnego rządu, które są realizowane, uważa Pan, że należałoby w następnej kadencji rozwijać, wzmacniać, dalej promować, a które uważa Pan, że trzeba by skorygować albo ich wręcz zaniechać?
Szanowni Państwo, Łódź w ubiegłym roku otrzymała więcej z podatków dochodowych od osób fizycznych i prawnych o 130 milionów złotych. Więcej. Poza tą kwotą, którą dostaliśmy w 2017, to w 2018 dostaliśmy jeszcze o 130 milionów więcej. To jest wskaźnik olbrzymiego wzrostu gospodarczego, który niestety nie jest zasługą obecnych władz Łodzi. Jest to zasługa rządu, który tak dynamizuje rozwój gospodarczy, że mamy takie wpływy podatkowe. I to musimy utrzymać i rozwijać. Ale oczywiście władza lokalna może temu pomóc. Nie wiem, czy tak się stanie, ale takie obiekty atrakcyjne i te komunikacyjne. Przecież proszę Państwa, myśmy zaczynali w 2005-2006 roku mówić o centralnym porcie lotniczym między Łodzią a Warszawą. To Łódź była tego inicjatorem i to musi być zrobione, podobnie jak musimy wykorzystać do końca i rozwinąć nasze lotnisko. My musimy być przestrzenią, miastem otwartym na świat, gdzie można łatwo dojechać, biznes tutaj przyjedzie i będzie lokował swoje pieniądze i zważywszy, jak będą te super atrakcje, którymi się będziemy wyróżniać. Więc trzeba te infrastrukturalne kwestie kontynuować i prowadzić. Oczywiście całą politykę socjalną trzeba utrzymać, ponieważ ona także dynamizuje gospodarkę. Bardzo ważne są kwestie środowiskowe, kwestie klimatyczne. Zaniechano w Łodzi tej sprawy, która jest super ważna, jeśli chodzi o małą retencję. Pamiętacie Państwo, realizowaliśmy renaturyzację rzek, Sokołówki, kolejnych rzek, odtwarzaliśmy zbiorniki wodne.
Czyli odkrywanie, tak?
Musimy te elementy wprowadzać, żeby zatrzymywać wodę i żeby także uatrakcyjniać łódzki krajobraz, także w samym centrum Łodzi. Bardzo ważna jest gospodarka odpadami. No jeżeli w Łodzi lokalizuje się w samym centrum, przy Teofilowie, <clears throat> sortownię i kompostownię, która powinna być poza granicami Łodzi, a mamy takie lokalizacje, no to jest skandal. To trzeba także regulować przepisami, by były tak surowe, by nie pozwalały na oszustwa, bo to jest oszustwo. Ten inwestor, który jest wspomagany przez obecne władze Łodzi, nie ma legalnego pozwolenia środowiskowego, decyzji środowiskowej i moim zdaniem robi to nielegalnie, a nikt tym mieszkańcom nie chce pomóc. Ja chcę pomagać. Interweniuję w Ministerstwie Środowiska, będę to robił dalej, modyfikował przepisy tak, żeby te lokalizacje na tę gospodarkę odpadami były najkorzystniejsze. Przypomnę tylko, że w tej chwili Łódź oddaje całą gospodarkę odpadami jednej zewnętrznej, prywatnej firmie, co jest wielkim niebezpieczeństwem dyktatu cenowego. Smog, proszę Państwa, no remontowano po raz drugi nawierzchnię zmieniano tutaj w centrum Łodzi, w Piotrkowskiej. Nie położono sieci cieplnej, do której powinni się wszyscy podłączyć, żeby zlikwidować tę niską emisję. To jest wielkie wyzwanie, które trzeba zrealizować. Trzeba pomagać ludziom, także finansowo, odpowiednie wsparcie finansowe.
I odrobić to. Jak chcę Państwu przypomnieć, kiedy z Grzegorzem Palką zaczynaliśmy pierwszą modernizację Piotrkowskiej, ożywiliśmy tę ulicę, wtedy sieć cieplna nie była nasza i jednocześnie nie mieliśmy żadnego wpływu na te instytucje. Dzisiaj taki wpływ był, jak miasto realizowało ponownie odtworzenie tej nawierzchni, zmianę tej nawierzchni na granitową, powinna ta sieć być zrealizowana. Trzeba ją teraz zrobić innymi sposobami i trzeba proponować te formy wsparcia finansowego, żeby likwidować niską emisję w Łodzi i likwidować smog.
W takim razie, czy są jakieś i które ewentualnie elementy programu obecnie rządzącej partii, które chciałby Pan zmodyfikować, czy poddać korekcie, albo wręcz zaniechać?
Ja nie widzę tutaj przestrzeni do modyfikacji, ja widzę tu przestrzeń do rozszerzania. Jeśli chodzi o kwestię samorządu, szanowni państwo, to ostatnio ta koalicja rządząca wprowadziła do ustawy o samorządzie terytorialnym, mówię o wszystkich ustawach, czyli tych dotyczących gminy, powiatu, województwa samorządowego, obligatoryjność budżetów obywatelskich. Ja chciałbym, żeby także do tych regulacji samorządowych wprowadzić obligatoryjność środków dla osiedli, dla sołectw, zagwarantować pieniądze dla ochotniczych straży pożarnych, dla kół gospodyń wiejskich, po to, żeby ci obywatele sami mogli decydować o środkach, które będą wiedzieć, jak najlepiej zagospodarować na swoim małym terenie, który jest im najbliższy, wsi, sołectwa, później także gminy i powiatu.
Jest Pan doświadczonym samorządowcem i to słychać, bo jest Pan tutaj skupiony na tych sprawach lokalnych, ale gdyby zasiadł Pan w ławach poselskich, to proszę powiedzieć, w jakich obszarach chciałby Pan pracować w Sejmie? W jakich komisjach, jaką tematyką szczególnie chciałby się Pan zająć?
Jest oczywistością infrastruktura, żeby zapewnić te wielkie inwestycje, środowisko, żeby zwalczyć smog i jednocześnie stworzyć tę politykę retencji, także racjonalną politykę gospodarki odpadami, bo to są te najbardziej dotykające obywateli kwestie. No i oczywiście także samorząd. Samorząd, który powinien dysponować, mieć gwarantowane środki, ale jednocześnie samorząd, który nie jest upolityczniony, który w zasadzie działa wbrew tym pierwotnym intencjom. Jak ja słyszałem, że prezydenci miast żądają likwidacji urzędów wojewódzkich, a właściwie wojewodów, którzy sprawują nadzór nad zgodnością z prawem funkcjonowania samorządu, no to stwarza się anarchia. Wszyscy twórcy, ja byłem współtwórcą samorządu, pracowałem z profesorem Kuleszą, Regulskim, jakby oni usłyszeli o propozycji likwidacji organu nadzoru pod względem prawnym, podkreślam, To wszyscy by natychmiast to zakwestionowali, a dzisiaj dla dowoli, bo akurat gdzieś ktoś nie wygrał i dzisiaj się próbuje dużymi miastami zmieniać ustrój w tym znaczeniu, że tam będą rządzić nasi, to ich tam będziemy, że tak powiem, wyodrębniać od całego państwa. To jest absurd. Musi być samorząd samodzielny, ma swoje pieniądze, ma swój majątek, ale jednocześnie musi racjonalnie gospodarować. Obszarem, który jest bardzo ważny, dotyczy także prawa zamówień publicznych. Szanowni Państwo, jeżeli w Łodzi mamy sytuację, że mamy podobne obiekty, chciałbym to Państwu także pokazać na wykresie. Mamy podobne obiekty sportowe, w tym samym czasie realizowane. Jeden jest droższy od drugiego o 5 razy. Tu Państwo macie to pokazane. To znaczy, że to jest patologia. Musi być prawo zamówień takie, żeby nie dopuszczać takiej niegospodarności, jak to jest widoczna. Stadion Orła za 47 milionów, stadion Widzewa za 112, a stadion ŁKS-u docelowo będzie kosztować prawie 250 milionów. A obiekty są pojemnościowo porównywalne.
Bardzo dziękujemy za dzisiejszą wizytę, za spotkanie przedwyborcze. Przypomnę, że naszym gościem jest pan Włodzimierz Tomaszewski, kandydat na posła.
Dziękuję bardzo.